Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś jest to specjal z okazji pięciuset subskrypcji, czyli Q and A. A więc, jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie tutaj łapkę w górę. Umówmy się, że jeśli będzie dużo łapek w górę, to za jakiś czas wlatuje kolejny Q and A. Dodatkowo zachęcam was też do subskrypcji mojego kanału, gdyż bardzo chciałbym wbić tysiąc do końca roku, a bez was mi się to nie uda. Dodatkowo yy, zapraszam was na mojego Discorda, Armia Wnukola, link jak zawsze macie na dole w opisie. Stamtąd też były głównie brane pytania. No a ja już bez przedłużenia zapraszam was do oglądania. No i okej widzowie, pierwsze pytanko to kim się inspiruje, jeśli chodzi o nagrywanie? No różnie, zależy, czasami od jakichś polskich twórców, czasami od jakichś mniejszych, większych. Na przykład na świecie Cały świat to pustynia się inspirowałem pomysłem od Nolif, e, jako taki mur ze szkła. No, także ogólnie jeśli chodzi o to, to podsumowując, y, polskimi twórcami. Lecimy dalej. Co mnie motywuje do nagrywania? No, motywuje mnie przede wszystkim łapki w górę, subskrypcje i takie inne rzeczy, ale także liczba wyświetleń, no, która jednak satysfakcjonuje czasem, nie powiem, że nie. Oraz na przykład to, że community na Discordzie się rozwija, nowe osoby dołączają, piszą, więc to mnie najbardziej motywuje do działania. Kolejne pytanko. Co lubię robić w wolnym czasie? No, jest oczywiście dużo rzeczy. No, przede wszystkim lubię nagrywać na YouTube'a, yy, grać w różne gry typu Minecraft, Fortnite, yy, na dwór wychodzić i w piłkę nożną grać też bardzo lubię. Oraz na różnego rodzaju spacery też lubię sobie chodzić. Także to chyba tyle, jeśli o to pytanko chodzi. Czy grałem kiedyś w Hill Climbing Racing dwa? No, nie słyszałem o tej grze, pierwszy raz słyszę. Ale może jeśli widzowie mnie w komentarzach przekonacie, to kiedyś na odcinku zagram. Także komentujcie. Pizza czy kebab? No, lubię obydwie rzeczy, ale chyba jednak, e, tutaj wybiorę pizzę, ponieważ pizzę jem od dłużej niż kebaba i częściej. Także pizza. Gazowana woda czy niegazowana? No powiem tak, zależy, ale chyba niegazowana. Bo jak są teraz zwłaszcza te upały, to ta niegazowana taka trochę dziwna, a taką niegazowaną to się łatwiej napoić. Także ja chyba jestem team niegazowana. No i teraz widzowie przechodzimy do najważniejszego pytania tego Q and A, czyli mleko czy płatki najpierw. To bardzo ważne. No i moja odpowiedź może was nieco zdziwić, ponieważ ja najpierw daję mleko. Tak wiem, może wiele z was tak nie robi, ale ja właśnie na pierwsze daję mleko. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, co wy dajecie pierwsze, płatki czy mleko. Dobra, teraz pytanko, czy mam drugie imię? No nie, drugiego imienia nie mam. A jeśli chodzi też pro-, po imiona, pytanie nie, no to jak mam na imię, pojawiło się też pytanie, mam na imię Kuba. Także miło mi. Możecie też napisać w komentarzach, jak wy macie na imię. E, ulubiony kolor. No, mój ulubiony kolor, tak prosto z mostu, to pomarańczowy.
Lubię pomarańczowy, od zawsze lubiłem. Cola czy Pepsi? No, ja jestem team cola. Rap czy pop? No i szczerze nie wiem, ale wydaje mi się, że jak już czegoś bardziej słucham, to chyba bardziej rapu. Także ja wolę rap. Ulubiony smak frugo. No to teraz tutaj się schody zaczynają, ale chyba ten klasyczny, ten taki fiolet czarny, fioletowy, no coś, ten smak taki klasyczny, tradycyjny. Miłość czy przyjaźń? No i to jest pytanie, widzowie, pierwsze poważne. Hmm, szczerze, sam nie wiem, ale chyba gdybym miał wybierać, to wybrałbym miłość, chyba tak mi się wydaje. Nie wiem, dajcie znać w ogóle w komentarzach, co wy byście wybrali. Czy mam dziewczynę? No nie, nie mam dziewczyny jeszcze. Jeszcze. Podkreślam, nie mam jeszcze. Ulubiony sport? No odpowiadałem na to, ale mogę powiedzieć jeszcze raz. Piłka nożna. E, czy lubię sushi? Tak, sushi po prostu uwielbiam, ubóstwiam. Moim zdaniem jedna z najlepszych rzeczy, jakich, no, jaka na tym świecie istnieje, to właśnie sushi. Naprawdę, w ogóle widzowie, dajcie znać w komentarzach, czy wy też lubicie sushi. Okej, widzowie, także kolejne pytanie to czy lubię placki? Lubię placki ziemniaczane z jabłkiem. Różne lubię placki, nie powiem, że nie. I teraz, widzowie, przechodzimy do ostatniego, już trochę bardziej złożonego pytania. Muszę tu sobie na monitor drugi patrzeć, gdyż no nie pamiętam wszystkich nazw, a mianowicie jaki mam sprzęt. No i sprzęt mam następujący. Mianowicie mam klawiaturę G K sześćset pięćdziesiąt K, bez, y, znaczy przewodową, podłączaną, no muszę mieć, podświetlaną oczywiście. Myszkę mam bezprzewodową Bloody siedem z różnymi rodzajami podświetleń. E, jeśli chodzi o głośniki, to mam Railect R Audio. Kamerę mam H D Pro Vectram C dziewięć dwadzieścia. Mikrofon mam Trust G X T dwieście trzydzieści dwa. Kartę graficzną mam tak, Nvidia GeForce R T X dwa tysiące sześćdziesiąt. No i monitory jakie mam, mianowicie Samsung S dwadzieścia cztery F trzysta pięćdziesiąt. Także taki jest mój sprzęt. Dajcie znać w ogóle, na jakim wy sprzęcie gracie, nagrywacie bądź co innego robicie. I jeszcze taka jedna sprawa, jak mogliście zauważyć, ostatnio trochę filmików nie było, było to spowodowane moim wyjazdem. Swoją drogą zdjęcia z wyjazdu możecie zapro- zobaczyć na moim Instagramie, na którego was bardzo serdecznie zapraszam, Wnukol for you. Link będziecie mieć jak zwykle w opisie. No i widzowie, to chyba by było na tyle. Dajcie znać, jak filmik wam się spodobał. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Możecie też odpowiedzieć na te pytania, na które ja odpowiadałem. No a ja już się z wami żegnam, do następnych, trzymajcie się. Pa, pa!